Siemanko, z tej strony Pepix, ze mną Grabuli, przywitaj się.
No, Piosia, witam wszystkich, jestem Buli.
To jest prezentacja serwera non-premium, z którego będę nagrywał. No, jak, jak tu budujemy, walczymy, no żyjemy ogólnie.
No, to jest serwer wzorowany na kwadratowej masakrze, dlatego sama nazwa wskazuje ala kwadratowa masakra. E, grają tu mniej znani youtuberzy i tak dalej. Dobra.
No, będziemy wam pokazywać, co tu ogólnie robimy, jak się rozwijamy.
O, jest takie życie minecraftowe.
Minecraftowe.
Tak, okej.
Dobrze to określiłeś.
Dobra, Paweł. Taka chałupka hobbit.
No, tu budujemy nasz, naszą skromną chatę. Wzorujemy się na hobbitach.
<laughs> Skromną.
No.
Dobra, spoko.
Trochę skromne.
Się przywitaliśmy, teraz weź przynieś tego y, drzewa jasnego.
Dobrze. Jeśli chcecie pograć w tym serwerze, link będzie w, będzie w opisie. Będziecie mogli tu wbić.
No, bo są jeszcze chyba zapisy, jak się nie mylę, tak?
No są.
No dobra, spoko.
Tylko śpieszcie się, bo nie wiadomo do kiedy można się zapisywać. Bo serwer z, każdym, z każdym dniem.
Śpieszcie się, bo nie znacie dnia i godziny.
Dokładnie.
<laughs> A tak w ogóle wesołych świąt dla wszystkich.
<laughs>
Bo to będzie wrzucone dnia tego, kiedy święta jutro będą, tak?
Nagrywamy to.
Tak będziesz wrzucał dzisiaj?
No będzie... No, tak.
Aha, okej. Spoko.
Będziecie mogli obejrzeć filmik w Wielkanoc. Taki prezent wielkanocny.
Spoko. Dobra, no Paweł. Pepix.
Pepix. Dobrze, to, to było na tyle z tego, co byśmy chcieli wam pokazać.
No nie kończ jeszcze, nie pitol. Rysiu.
Dobra.
<clears throat> Dawaj. Weź przynieś te kości szkieletów.
Szkieletów, Krzyś.
Szkielet. Nie no, każdy... <laughs> Nie. No kości szkieletów. No szkielet.
No masz, łap.
No mączka kost. Dzięki. Dzięki.
Jeśli macie pomysły, jak to można rozbudować lub co tu dodać, piszcie w komentarzach.
Piszcie w komentarzach.
Jeśli chcecie pooglądać filmiki Buliego, dam też link w opisie.
O fajnie, dzięki za reklamę. Ale ja mam więcej widzów, haha.
Nie wiadomo, pierwszy filmik mój.
No nie?
Hmm.
No. Spoko.
To tam.
Subskrybujcie ka- nasze kanały. Wiecie, i dajcie łapki w górę, to motywuje.
Subskrybujcie nasze kanały. Kanały.
<laughs>
No. Spoko. Nie no.
Krzysiu jest raperem.
Nie no, chyba nie ma zbytnio co w tym odcinku pokazywać, co?
W następnym więcej wam pokażemy.
No więc, no, bo tu nie ma zbytnio co do pokazywania. No, budujemy sobie, klocki stawiamy.
Każdy chyba, każda osoba grająca w Minecraft to potrafi.
Właśnie nie wiem, czy chcecie to oglądać, czy nie chcecie, piszcie w komentarzach, e, co, może, co chcecie zobaczyć na tym serwerze, e, i tak dalej i tak dalej. To my, wiecie, będziemy tutaj fajnie jakiś...
W następnym odcinku przedstawię wam zasady. No i tam resztę.
Nie no, zasady każdy zna, to nie ma co tu przedstawiać, co nie?
Dobra, to było na tyle. Żegnamy się z wami. Chodź, yy, Bolisie, pożegnaj na wschodzie słońca.
No. No spoko, chodź. Nie no dobra, no to spoko. Piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć jeszcze, żebyśmy coś nagrali. Domek pokażemy już w następnym odcinku skończony, ewentualnie będziemy e, urządzać go, no, e, na odcinkach, bo nie ma co tu pokazywać zbytnio.
Rozbudowywać. Mm.
Dobra, no to chyba tyle, no. Ja się żegnam, Piosia.
No. Cześć.
Cześć.